Cześć, zapraszam Was na nowy film. I dzisiaj, tak jak widzicie w tytule, korytarz życia, czyli niespodzianka, najnowsze pytania, jakie w bazie pytań egzaminacyjnych są od marca. Oczywiście wszystkie znajdziecie w naszym serwisie oraz w naszych aplikacjach mobilnych. Zapraszamy. Którzy już niedługo będą podchodzić do egzaminów, na pewno mogą na nie trafić. Dziś korytarz życia, pierwsza część. No to co? Nie przedłużamy, zaczynamy. Zanim jednak zaczniemy rozwiązywać pytania egzaminacyjne, to może przypomnijmy sobie, jak zgodnie z przepisami prawidłowo uformować korytarz życia. I teraz tak, na jezdni z dwoma pasami ruchu w tym samym kierunku, pojazdy poruszające się lewym pasem ruchu są obowiązane usunąć się z drogi przejazdu poprzez zjechanie jak najbliżej lewej krawędzi pasa ruchu, a pojazdy poruszające się prawym pasem ruchu są obowiązane usunąć się z drogi przejazdu poprzez zjechanie jak najbliżej prawej krawędzi pasa ruchu. Natomiast w przypadku jezdni z więcej niż dwoma pasami ruchu w tym samym kierunku wygląda to w ten sposób, że pojazdy znajdujące się na lewym skrajnym pasie ruchu są obowiązane usunąć się z drogi przejazdu pojazdu uprzywilejowanego przez zjechanie jak najbliżej lewej krawędzi pasa ruchu, a kierujący pojazdami na pozostałych pasach ruchu, w tym wypadku mamy dwa pasy po prawej stronie, muszą usunąć się z drogi przejazdu przez zjechanie jak najbliżej prawej krawędzi pasów ruchu. I wówczas właśnie formuje nam się korytarz życia i pojazd uprzywilejowany może szybko i bezpiecznie przejechać. To przechodzimy już do pytań. Czy w przedstawionej sytuacji żółty pojazd pomocy drogowej biorący udział w akcji ratowniczej może poruszać się po drodze przejazdu pojazdu uprzywilejowanego? I jeżeli jest to pojazd pomocy drogowej biorący udział w akcji ratowniczej, to tak, może poruszać się tą drogą. Czy w tej sytuacji kierujący pojazdem numer jeden ma obowiązek zjechać jak najbliżej lewej krawędzi pasa ruchu? I tutaj Wam pomogę, bo tutaj bardzo słabo widać. Kierujący pojazdem numer jeden to jest ten jasny pojazd, samochód osobowy znajdujący się na lewym pasie ruchu, więc jeżeli jest na lewym pasie ruchu, to powinien zjechać jak najbliżej lewej krawędzi pasa ruchu, czyli odpowiedź prawidłowa to tak. Czy kierujący tym pojazdem, nie należącym do zarządcy drogi, może skorzystać z drogi przejazdu pojazdu uprzywilejowanego, do którego zbliża się celem usunięcia zawilgocenia w miejscu wypadku? I jeżeli jest to pojazd, który nie należy do zarządcy drogi, to nie może skorzystać z drogi przejazdu pojazdu uprzywilejowanego, czyli odpowiedź nie. Czy kierujący pojazdami utworzyli prawidłowo korytarz życia w celu umożliwienia swobodnego przejazdu pojazdu uprzywilejowanego? No i tutaj widać, że tak, że ten korytarz życia jest prawidłowo utworzony. Czy kierujący tymi pojazdami umożliwili swobodny przejazd pojazdem uprzywilejowanym, tworząc tak zwany korytarz życia? I tutaj jak na razie tak, do końca widać, że wszystko było w porządku, tak.
Czy kierujący pojazdem koloru białego, znajdujący się na lewym pasie ruchu, w sposób właściwy umożliwia przejazd pojazdu uprzywilejowanego? Czyli chodzi o ten ostatni pojazd od góry, biały. On zbliżył się do lewej krawędzi jezdni, więc tak, jak najbardziej zachował się prawidłowo. Odpowiedź prawidłowa to tak. Czy w przedstawionej sytuacji kierujący zespołem pojazdów numer jeden, to będzie ten granatowy z przyczepą, zachował się właściwie? Mamy tutaj cztery pasy ruchu, więc ci, którzy znajdują się na prawych pasach ruchu, powinni zjechać do prawych krawędzi. I on tutaj zjechał jak najbliżej prawej krawędzi, więc tak, zachował się właściwie. Czy w wyjątkowej sytuacji, na przykład ratowania życia, przy zachowaniu szczególnej ostrożności możesz skorzystać z drogi pojazdu uprzywilejowanego? Nie, nie ma takiej możliwości. Dopiero po przejechaniu pojazdu uprzywilejowanego można poruszać się tym pasem. Czyli odpowiedź prawidłowa to odpowiedź nie. Czy kierujący pojazdem ciężarowym, zatrzymując się w tym miejscu, postąpił zgodnie z obowiązującymi przepisami? <laughs> No oczywiście, że nie, nie zjechał do prawej krawędzi, tym samym stał na środku drogi, utrudniając przejazd pojazdu uprzywilejowanego, więc czy postąpił zgodnie? Nie, niezgodnie. Czy w tej sytuacji kierujący pojazdem numer jeden ma obowiązek zjechać w prawo? Kierujący pojazdem numer jeden to jest ten na środku, jasny szary pojazd. Tutaj słabo widać, ale tam jest jedynaczka na jego dachu zaznaczona. On znajduje się na środkowym pasie, więc jego obowiązkiem jest zjechać do prawej krawędzi pasa, więc w tym przypadku odpowiedź prawidłowa. Czy ma obowiązek zjechać w prawo? Tak, ma obowiązek zjechać w prawo. Czy w tej sytuacji bezpośrednio za pojazdem uprzywilejowanym dozwolone jest poruszanie się dowolnych pojazdów? I jak tu już wcześniej zwróciłam uwagę, nie, za pojazdem uprzywilejowanym mogą poruszać się tylko pojazdy pomocy drogowej biorące udział w akcji ratowniczej lub pojazdy zarządców dróg. Prawidłową odpowiedzią będzie więc odpowiedź nie. I to już wszystkie pytania na dzisiaj w naszej pierwszej części. Wkrótce przygotuję Wam drugą część korytarza życia, jak również jazda na suwak oraz inne nowe pytania, które znajdują się w bazie. Dziękujemy Wam bardzo za wysłuchanie. Przypominamy oczywiście, że całą tą bazę pytań znajdziecie, również nowych, znajdziecie w naszym serwisie oraz w naszych aplikacjach. Pozdrawiam serdecznie. Do usłyszenia.